Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, nastał grudzień. W ramach kampanii społecznej czytajMy, prowadzonej przez Regionalny Ośrodek Metodyczno-Edukacyjny Metis w Katowicach, polecamy Państwu książki. Dzisiaj będzie to Wigilia Małgorzaty autorstwa Indii Desjardins, przepięknie ilustrowana przez Pascala Blanchet, który za tą książkę otrzymał nagrodę Bologna Ragazzi na Międzynarodowych Targach Książki i tłumaczona z języka francuskiego przez panią Jadwigę Jędrias. Wigilia. Małgorzata spędzi ją sama. To jej wybór. Dorosłe dzieci Małgorzaty mają mnóstwo obowiązków, a ona nie chce zostać kolejnym. Wcale nie jest tak, że wszyscy ją opuścili i trzeba się nad nią litować. Ma dwoje dzieci i wnuki, ale rodzinne święta ją męczą. Mimo to co roku mówi sobie, że musi się zdobyć na mały wysiłek, by dzieci nie czuły się winne, że świętują Boże Narodzenie bez niej. Zdają się nie dowierzać, gdy zapewnia, że nie ma nic przeciwko samotnej Wigilii. Stale im powtarza: odpocznijcie, bawcie się dobrze, nie martwcie się o mnie, ja sobie przyjemnie spędzę wieczór. Nie kłamie. Cieszy ją świadomość, że mają udane życie. Poza dziećmi odeszli już wszyscy, których kochała. Cóż, takie jest życie. Wkrótce przyjdzie kolej na nią. Od pewnego czasu Małgorzata nie wychodzi z domu. Gdy po raz pierwszy nie poszła na pasterkę, dręczyły ją wyrzuty sumienia. Ale kościół jest daleko, a żeby do niego dotrzeć, trzeba pokonać co najmniej tuzin stopni. Doszła do wniosku, że 82 pasterki, w których uczestniczyła, to dość, by udowodnić swoją wiarę i gorliwość i przyswoić sobie historię Narodzenia Pańskiego. Ten wieczór wigilijny spędzi więc tak jak w minione lata. Zje kolację przed telewizorem. Przestudiowała program telewizyjny i zakreśliła kilka ciekawych propozycji specjalnie na Wigilię. Od paru dni wręcz nie może się tego doczekać.
Poza domem stało się dla Małgorzaty synonimem zagrożenia. Co się stanie, gdy w ten szczególny dzień do drzwi Małgorzaty zadzwonią nieznajomi? Czy będzie potrafiła przezwyciężyć swój lęk i im pomóc? Nie będę Państwu zdradzać zakończenia, ale na koniec chciałabym zacytować jedno zdanie, które sprawia, że ilekroć sięgam po książkę, a myślę o starszych osobach, a między innymi o swojej mamie, której niestety nie potrafię pokazać, że życie można smakować, że życie jest radością. A tak jak powiedziała Małgorzata, tak bardzo boję się śmierci, że w końcu zaczęłam się bać życia. Proszę Państwa, w ten szczególny czas chciałam Państwu złożyć życzenia. Czerwone gitary śpiewały kiedyś: jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień, zwykły dzień, w którym milkną wszystkie spory. Życzę nam, żebyśmy chcieli się słuchać i próbowali zrozumieć i żebyśmy potrafili cieszyć się życiem. Pokój ludziom dobrej woli.